Witajcie w kolejnym odcinku Teorii Filmowych. Dzisiaj weźmiemy na warsztat trylogię filmu Auta. Po internecie krąży już teoria, że samochody to ludzie przemienieni w maszyny, a cała historia dzieje się po wojnie atomowej. Nie wiem dlaczego, ale ludzie od teorii jak coś tworzą, to zawsze akcja zaczyna się od tekstu po wojnie atomowej. Wracając do tematu, musimy stwierdzić parę faktów. Po pierwsze, samochody to połączenie człowieka i auta, więc łączy się w nich cechy ludzkie i cechy maszyny. Po drugie, auta mają świadomość, że żyją, a do tego nie wiem jak, ale czują ból.
A to mój kontrakt! O, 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 co mnie dotyka?
Masz z tyłu flaki.
A wiesz, czy on w ogóle jeszcze żyje?
Nie.
A?
Sądząc po tym, że w filmie często przewija się słowo złom i złomowisko, auta są także świadome tego, że kiedyś umrą. Jak rodziły się auta? Oczywiście nie zachodziło to w sposób ludzki. Auta były produkowane w fabryce. Bohaterowie nie nawiązują do tego bezpośrednio, ale wspominają czasami słowo fabryka w sposób mówiący nam, że tam zaczęło się ich życie. Nazywają to czasami urodzin.
Nie, nie chcę sławy ani kasy, tylko chcę zasuwać po torze, ile fabryka dała. Stawiać wszystko na jedną kartę.
Ważnym elementem jest to, że auta nie dorastały i nie zmieniały swojej formy. Takie, jakie wyjeżdżały z fabryki, takie pozostawały aż do śmierci. W świecie aut nie było dzieci. W pierwszej części pojawia się małe autko z rodzicami, które ma samolocik na antence, a w trzeciej części małe autko krzyczące Cruz Ramirez. Na początku myślałem, że małe auta są dziećmi, jednak Luigi też jest mały, a mimo tego jest dorosły. Obydwa autka są raczej symbolem tego, że dzieci także mogą przychodzić na wyścigi i być kibicami. Jednak sądząc po braku jakichkolwiek innych dzieci w trzech filmach, możemy przypuścić, że aut dzieci nie ma. Myślę, że owe dziecko wsadzone do filmu nie jest logicznym do wyjaśnienia tego świata elementem, to po prostu niezależny od historii element świata filmu stworzony przez autora. Czy auta miały rodziców? Tak, auta miały rodziny. Przykładem na to jest mama Francesco, która także jest bolidem wyścigowym.
A mamma mia! O, gdzie siedzi? Mama! Ha, ha! Mozzarella jest we mnie silna! McQueen ma zero chance i zrobi dolce cabana jak bomba na torze!
Jednak niejasne jest dla mnie to, że Francesco jest maszyną z dwa tysiące dziewiątego roku, a jego matka jest od niego dużo, dużo starsza, bo pochodzi z sześćdziesiątego pierwszego roku. Sądząc po wyglądzie, mogłaby być jego pra, pra, pra babcią. Z racji tego, że pomiędzy nią a Francesco było jeszcze kilka ewolucji Formuły jeden, jest to bardziej ludzki element filmu, sądząc po odstępie czasowym między nimi. Drugim dowodem na to jest ta scena.
Nie oczekuj zbyt wiele. Tak mi mówili rodzice.
A do tego spotkanie rodziny Luigiego we Włoszech.
Żadna kolega moja nie kwateruje na hotelu, bo sama ma rodzina. Tutti będziecie spaci? U wujo mio Topolino!
Luigi, Guido, che bello rivedervi, bentornati! Amici, Guido e Luigi sono tornati!
Jak widać, starsze modele wskazują na bycie bardziej wiekowymi od samego Luigiego. Auta miały także dziadków i wujków, a więzi rodziny zazwyczaj kierowały je w ich ślady.
Dawno temu zapytałem wuja, skąd będę wiedział, kiedy minie mój czas. A stary na to: Młodzi ci to wyjaśnią.
Jak przebiegało życie i starzenie się samochodów? Auta starzały się na dwa sposoby, podobnie jak ludzie. Jeden to kwestia lat i trybu życia, fizyczne i biologiczne czynniki takie jak rodzaj części, spożywane paliwo i oleje i to, czym się zajmują. A drugi to aspekt pokoleniowy. Jeśli auto przechodziło ewolucję i wychodził jego nowszy model, to z automatu stawało się tym starszym modelem, a co za tym idzie ojcem lub matką swojego nowszego modelu. Zygzak w pierwszej części był młodym debiutem, zaś w ostatniej części mówiono o nim już jako o zabytku. Tak jak on zastąpił pana króla na torze, tak jego zastąpiła Cruz i Storm. Jeśli auto było produkowane do wyścigów jak Zygzak, to jego następne generacje także były stworzone tylko i wyłącznie na tor. Wskazuje na to zupełne nieprzygotowanie Zygzaka do jazdy samemu, na przykład przez brak świateł. Maszyny oczywiście mogły być tuningowane tak jak złomek w odcinku o drifcie, co było zmianą stylu życia i swojego rodzaju odmłodzeniem. Przykładem zmiany przeznaczenia jest wyścig wraków. Są to pojazdy z części trzeciej w miejscowości Błotoryja. Jak umierały auta? Istnieją na to dwa sposoby, z czego jeden jest dość brutalny. Pierwszy, bardziej optymistyczny, mówi o tym, że auto umierało w momencie, gdy nie dało się go już naprawić lub naprawa była dość kosztowna na budżet auta, jak na przykład uszczelka pod głowicą. Po wypadku można było auto poprzez wymianę części odratować, jak było to w przypadku Zygzaka, Wójta czy Pana Króla, których na nowe części było stać. Optymistyczny scenariusz mówi, że zepsute, martwe auto trafia na złom, gdzie kończyło swoje życie bez życia w środku. Był to rodzaj cmentarza dla samochodu. Ludzi rozkłada ziemia i owady, a auta woda i tlen, które prowadzą do korozji. Mniej optymistyczny scenariusz mówił o tym, że auto było żywcem zjadane przez rdzę do tego stopnia, że w końcu się rozpadło. Jeśli auto zepsuło się gdzieś na trasie, to gniło i rozpadło się gdzieś w samotności. Taki obraz widzimy z jednej z bajek Złomka. Jest to dość brutalny scenariusz. Istnieje też trzecia opcja. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co się stało z wójtem Hudsonem? Odpowiedź brzmi: został przetopiony na pomnik. Co ważniejsze, ikony świata aut, gdy kończyły życie, były przetapiane na pomniki z dodatkiem miedzi lub innych składników. Była to swego rodzaju kremacja ze świata ludzi. Założyciel chłodnicy górskiej Stasieniek był przetopiony na pomnik założyciela miasta. Z kolei wójt Hudson był przetopiony na pomnik postawiony na jednym z torów wyścigowych. Zdjęcie owego pomnika możemy zobaczyć w napisach końcowych w trzeciej części. Dzięki za obejrzenie odcinka. Widzę, że teorie z bajek przyjmują się chętniej niż F NAF. Zapraszam do ankiety na moim kanale, tam zdecydujecie, o czym będzie kolejna część. Dzięki i do zobaczenia.